Bo na antenie to nie jest, to nie jest program dla słabych ludzi.
Tak, to nie jest łatwa sztuka zagrać złą aktorkę faktycznie.
<laughs> E, dziękujemy.
O nie. Dziękujemy Uli Hincz, dziękujemy bardzo Agacie.
Szanowni Państwo, a teraz osoba, która jest niepełnoletnia, ale jest w naszym programie, bez rodziców przyszła.
Bez rodziców.
Nazywa się Michalina Gutknecht. Przepraszam, że w ten sposób, ale pewnie nauczyciele też tak mają, że to nazwisko Gutknecht.
Dokładnie. Tak, jest problematyczne.
Jest modelką.
Wymawiają hiperpoprawnie.
Ale Michalina jest u nas jako, przepraszam, jest rekordzistka sezonu, jeśli chodzi o modeling. Na czym polega ten rekord?
Tak, tak. O, jako polska modelka zrobiłam najwięcej pokazów y, na tym Fashion Weeku w tym roku.
Ile to jest?
O, to było około trzydziestu dwóch, wydaje mi się.
W ciągu ilu dni?
No to ja zaliczyłam trzy tygodnie. Zrobiłam trzy tygodnie Fashion Weeków.
Fuh, czyli dwadzieścia jeden dni, trzydzieści dwa pokazy.
Michalina, masz szesnaście lat. Jak ty to robisz?
Tak.
Łączysz latanie na pokazy największych projektantów, podróżujesz po świecie, a przecież chodzisz do szkoły, z tego co wiem, jesteś w Cervantesie, tak?
Mhm.
Tak, jestem w Cervantesie.
No i co?
Chodzę do szkoły, staram się to łączyć, uczę się za granicą, nauczyciele też umożliwiają mi e, zaliczanie wszystkich sprawdzianów.
Udaje się?
Chodzę do państwowej szkoły, jestem traktowana jak każdy inny uczeń.
A, ja,
A dobrze się uczysz?
E, tak, specjalnie.
a jak nadrabiasz zaległości lekcyjne i nieobecności?
E, również pomagają mi moi koledzy ze szkoły, to też jest bardzo pomocne.
Koledzy, a koleżanki czy koledzy?
Tak, koledzy i koleżanki, oczywiście, tak.
Koledzy i koleżanki, aha. A jak ci pomagają? Robią dla ciebie notatki, czy korepetuj, korepetytują cię?
E, tak, wysyłają mi na przykład notatki internetowo, ale też się zdarza, że koleżanki czy koledzy przychodzą do mnie do domu i rzeczywiście pomagają mi.
No dobrze, Andrzej pyta teraz o szkołę, to ja teraz zapytam cię o twoją karierę i o, o świat modelingu.
Super.
Oczywiście.
Powiedz, jak ty się w nim odnajdujesz i jak to się wszystko zaczęło?
E, Zaczęło się od tego, że właściwie byłam w galerii handlowej z moją koleżanką w wakacje, w urodziny mojej mamy do tego. <laughs> Tak, także to jest zapamiętane.
Szczególny dzień, data do
Tak, dokładnie.
I to było kiedy?
zapamiętania.
Rok temu? Dwa lata temu?
E, To było trzy lata temu.
Trzy lata już.
Aha.
Tak, dużo czasu.
Czy miałaś trzynaście lat?
I dokładnie, bardzo młodo zaczynałam.
Nie byłaś, nie, nie, nie byłaś, nie byłaś na wagarach z koleżanką w galerii handlowej?
Nie, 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 wakacje to były, także miałyśmy wolne.
Okej, dobra, dobra.
I zostałaś zauważona.
Tak, podeszła do mnie moja szefowa obecna Gosia, dała wizytówkę i poprosiła o kontakt, gdybym była zainteresowana.
I co powie, a przepraszam, a co powiedziała podchodząc?
Fantastycznie.
Zapytała mi się, czy jesteś modelką, czy należysz do jakiejś agencji, bo ja właśnie jestem szefową agencji, to to jest moja wizytówka. Proszę, jeżeli byś chciała, byś była zainteresowana, przyjdź do nas albo zae-mailuj.
I potem się potoczyło, tak?
Dokładnie.
No i teraz jak jest, powiedz? Czy jest tak, że biją się o ciebie po prostu najwięksi projektanci?
Teraz ja e, mam, rzeczywiście mam okazję współpracować z tymi największymi projektantami i jestem bardzo zadowolona oczywiście ze współpracy. Wszyscy są bardzo miłe osoby, cudowna atmosfera.
Jesteś bardzo otwartą osobą, uśmiechniętą, yy, mówiąc potocznie,
Dziękuję.
Dobrze, wy, dobrze wychowaną, zna wartość słowa dziękuję.
niesfochowaną, dobrze wychowaną. Ale czy to jest y, atut w tym świecie?
Myślę, że tak, że przede wszystkim tutaj chodzi o osobowość i znajomość języka angielskiego, bo to też bardzo ważne. I właśnie trzeba jakoś rzeczywiście wyróżniać się na tle innych dziewczyn. Wszystkie jesteśmy piękne, wysokie, e, szczupłe.
A czym ty się wyróżniasz?
Bo mam nadzieję, że charakterem, właśnie uśmiechem, otwartością.
E, I kolorem oczu, myślę, ich wielkością, wiesz?
I chyba włosy też trochę.
I włosy, znaczy taką polskością swoją, wiesz, mimo obce, obco brzmiącego nazwiska. A
Michalina, a jak to będzie w przyszłości?
W przyszłości e, wiążę przyszłość.
Stawiasz na naukę, czy raczej właśnie na karierę?
Tak, naukę mam zamiar kontynuować, mam zamiar skończyć liceum i oczywiście później wybrać się na studia. Planuję też możliwość wyprowadzenia się na przykład do Nowego Jorku i tam rzeczywiście studiowania. E, aczkolwiek
Rodzice są przygotowani na takie ewentualności?
tak, tak, rozmawiamy, rodzice bardzo mnie wspierają, są zawsze ze mną i myślę, że mój, mojego taty marzeniem zawsze było podróżowanie, więc oni też mnie pchają właściwie w tym kierunku.
Rozmawiacie o tym przy stole? Aha.
Michalina, wspieramy cię, trzymamy kciuki. Pamiętaj, nie odpuszczaj, bo uwierz, że to się da połączyć. Zuzanna Bijak, twoja koleżanka starsza, jest takim e, przykładem, studiuje i realizuje się fantastycznie.
Dokładnie.
Tak, i, nie, i nieprawda, że świat mody jest tylko zły i pełen pokus i jesteś narażony.
Nie, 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 absolutnie nie.
Można go dobrze wykorzystać.
E, Michalina, wiem, że masz szesnaście lat, ale nie wiem, ile masz wzrostu, dobrze?
Z...
O, dobrze.
Ja mam sto osiemdziesiąt.
sto siedemdziesiąt osiem.
Jak to?
Proszę.
E, Dlaczego jestem niższy?
Podobno.
Piękna ta nasza młodzież. <laughs> Andrzej, nie chcę...
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Może ja urosłam?
Dajcie mi drugą szansę. Teraz lepiej?
Lepiej.
Dziękuję.
<laughs> Dziękuję.